W ostatnią niedzielę roku liturgicznego czytamy wyjątek z Ewangelii, w której Chrystus ostrzega swoich uczniów, ostrzega swoich wiernych przed tym, co będzie musiało nastąpić. To proroctwo, o którym mówi Pan Jezus, ma zastosowanie kilkakrotnie. Z jednej strony przewidział je Daniel prorok i spełniło się ono w Starym Testamencie już. Z drugiej strony Pan Jezus mówi o tym, że nie przeminie to pokolenie, aż wszystko się to stanie. W ten sposób Chrystus zastosował to proroctwo również do czasów sobie współczesnych, do ówczesnych Żydów, których miała spotkać straszliwa kara za odrzucenie Chrystusa, za odrzucenie Mesjasza, kara, która polegała na zniszczeniu świątyni, tej wielkiej świątyni, którą naród żydowski się chlubił, gdzie były składane ofiary Starego Testamentu, które były oczywiście tylko cieniem i zapowiedzią przyszłej ofiary Chrystusowej, ale jednak były przez Pana Boga chciane, były mu miłe. I ta świątynia legła w gruzach wraz z całym miastem Jerozolimą, z tym centrum życia żydowskiego, życia politycznego i religijnego. Rzymianie, jak wiemy, zburzyli Jerozolimę i utopili to miasto we krwi. Żydzi od tej pory rozproszyli się już całkowicie po okręgu ziemskim i to była dla nich kara. Ta kara, która wynikała z faktu nieprzyjęcia Chrystusa. Oni zabili Chrystusa dlatego, że chcieli ziemskiej potęgi i ziemskiego bogactwa i to zostało im odebrane. Chcieli wielkiej ojczyzny, a ta ojczyzna im została odebrana, dlatego że zdradzili Boga, który błogosławi. Jeżeli tego błogosławieństwa nie ma, to żaden trud dla dobra ojczyzny nie ma sensu. Tylko i wyłącznie Pan Bóg może dać błogosławieństwo i tylko Pan Bóg wybiera sobie ludzi i całe narody, ale tylko i wyłącznie na pewien okres, ażeby pracowały one nad rozszerzaniem Jego Królestwa tutaj na ziemi. To zburzenie Jerozolimy i świątyni miało też za zadanie ukazanie tego, że Stary Testament się zakończył ostatecznie, że od tej pory żadna ofiara Starego Testamentu nie będzie miła Panu Bogu i praktykowanie tych ofiar świadczy o buncie przeciwko Panu Bogu i prędzej sprowadza nieszczęście i potępienie niż błogosławieństwo, niż wybawienie. Od tamtej pory Żydzi, którzy tułają się po całym świecie, nie mają już świątyń, gdzie są składane ofiary, ale mają wyłącznie bóżnice, synagogi, gdzie jest czytana Tora i gdzie ta Tora jest również, jak wiemy, deformowana i straszliwie, straszliwie przekręcana po to, żeby udowodnić rzekome wybraństwo Żydów i to, że należy im się władza nad całym światem. To proroctwo proroka Daniela również ma, dlatego Kościół Święty czyta na koniec roku liturgicznego, żeby nam uświadomić, że ono ma zastosowanie również, będzie miało zastosowanie w czasach ostatecznych, w czasach, gdy spełni się to, co spełniło się w świątyni jerozolimskiej, że ustanie prawdziwa ofiara, ofiara, którą Chrystus na krzyżu ustanowił, w wieczerniku ustanowił, na krzyżu dopełnił. W niemal wszystkich świątyniach świata. I to się właśnie stało przed ponad już 40 laty, gdy Mason Brunini wprowadził, zreformował mszę w ten sposób, że bardziej przypomina ona nabożeństwo protestanckie niż prawdziwą katolicką ofiarę mszy świętej, tak jak była ona odprawiana przez 2000 lat. Spełniło się zatem to proroctwo, o którym mówi nasz Pan Jezus Chrystus, ale oczywiście jest zasadnicza różnica. W Starym Testamencie ofiara była czasowo dana, była niedoskonała. Natomiast ofiara mszy świętej jest ofiarą ostateczną i niedoskonałą, tak jak Nowy Testament jest ostateczny i żadnego Nowego Testamentu już nie będzie. Nowy Testament to jest ostateczne Słowo Boga i Nowy Testament zawiera w sobie całe zbawienie ludzkie i całe Słowo Boże, które Bóg kieruje do człowieka. Dlatego też ofiara Nowego Testamentu, jakkolwiek może być ograniczona w straszliwym stopniu, tak jak to widzieliśmy w ostatnich 40 paru latach, o tyle nie może, ta ofiara nie zniknie ze wszystkich kościołów i kaplic. Wiemy, że pomimo ogromnych trudności, prześladowań i wszystkich trudów, wierni katolicy gromadzą się wokół prawdziwych ołtarzy, nie dają się zwieść i trwają przy tej ofierze mszy świętej, która jako jedyna podoba się Panu Bogu, tej ofierze, która doskonale wyraża, jak tak zwany ryt trydencki, doskonale wyraża ofiarę naszego Pana Jezusa Chrystusa. I ta ofiara będzie do końca dni spełniana, sprawowana przez katolickich, tylko przez katolickich kapłanów. Ale ten czas, który jest czasem wielkiej próby i zamieszania, jest czasem, w którym każdy wierny musi w swoim sercu i w umyśle zdecydować się, czy stanąć po stronie prawdy. I musi bardzo uważać na to, żeby nie dać się zwieść wszystkim tym, którzy próbują <clears throat> tych wybranych, jeżeli to tylko jest możliwe, doprowadzić do upadku. I wiemy, że nie tylko modernizm jest wielkim zwiedzeniem, ale również wśród wiernych katolików raz po raz pojawiają się ci pseudoprorocy i pseudochrystusowie, którzy zwodzą ludzi i wyprowadzają ich na manowce, wyprowadzają ich tam, gdzie nie ma Chrystusa, gdzie nie ma Jego ofiary, gdzie nie ma Jego Ewangelii Świętej. Powstaną bowiem fałszywi Chrystusowie i fałszywi prorocy i czynić będą wielkie znaki i cuda, tak aby nawet wybranych wprowadzić w błąd, gdyby to było możliwe. Gdyby wam tedy mówiono, oto jest na pustkowiu, nie wychodźcie, oto jest w ukryciu, nie wierzcie. Nie wierzmy łatwowiernie w to, że Chrystus jest gdzieś na pustkowiu, gdzieś w ukryciu. Chrystus jest tam, gdzie jest katolicka msza święta, gdzie jest katolicka doktryna, gdzie wierni katoliccy wyznają ofiarę, wyznają Ewangelię Świętą i doktrynę Kościoła bez jakichkolwiek umniejszeń i bez jakichkolwiek kompromisów z tymi, którzy wiary nadprzyrodzonej nie mają, z wszystkimi tymi, którzy okupują dzisiejsze struktury kościelne, którzy mają to, co katolicy z własnymi rękami zbudowali, ale nie mają tej wiary, która katolickich wiernych ożywiała, która powodowała, że byli zdolni do ponoszenia największych ofiar, żeby wznosić świątynię pańskie. Musimy zatem strzec się ponad, by być ponad wszelkimi tymi teoriami, które ciągle, ciągle diabeł będzie tworzył, którymi będzie próbował zwieść swoich wiernych wszystkimi tymi niebezpieczeństwami, niebezpiecznymi pokusami, do których człowiek zawsze będzie miał skłonność, jako że jest zraniony głęboko przez grzech pierworodny. Ten grzech ciągle, jego skutki ciągle trwają w naturze ludzkiej, dlatego nasz umysł jest ciągle zaciemniony i często nie rozpoznajemy prawdy tak, jakbyśmy chcieli, nie poznajemy tej prawdy Chrystusowej całkowicie pewnie. Pomimo tego wszystkiego musimy w tych ułomności musimy trwać i zawierzyć całkowicie Chrystusowi i Jego nauce i też zaś zawierzyć Najświętszej Maryi Pannie, która jest Matką Dobrej Rady, która jest stolicą mądrości. Ona może jako jedyna udzielić nam tej mądrości i roztropności, która jest konieczna, żeby nie stracić wiary, a żeby Również wytrwać w dobrym i nie upadać w grzech. Jej musimy się ofiarować, bo ona nienawidzi wszelkiego fałszu, nienawidzi wszystkich doktryn i fałszywych religii, które fałszują prawdę o Bogu, nienawidzi grzechu, nienawidzi najmniejszej nawet skazy, która jest dobrowolna. Oddawajmy się zatem Maryi, żebyśmy wytrwali aż do końca, byśmy nie dali się zwieść i byśmy umarli jako wierni katolicy i w ten sposób mogli zbawić nasze dusze, uratować ją przed wiecznym potępieniem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niepokalane serce Maryi.